Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie płyn do prania woolite. To jest taki płyn, który przeznaczony jest głównie do ciemnych tkanin, do czarnych tkanin. Jeżeli zatem e, zamierzacie robić pranie właśnie e, tego rodzaju ubrań, e, no to mm, wtedy jak najbardziej myślę warto zainteresować się e, tego typu płynem. E, woolite Keratin Therapy, e, jak sama nazwa wskazuje, to jest taka, można powiedzieć, pewnego rodzaju terapia dla ubrań, z tego względu, że po prostu woolite jest to jest płynem z keratyną, a zatem te, tego rodzaju keratyna między innymi ma wspomóc, czy też po prostu pomóc zachować odpowiednią intensywność kolorów podczas prania. Dodatkowo sam płyn ma za zadanie właśnie zapobiegać też ewentualnym uszkodzeniom ubrań i tkanin podczas dokonywania właśnie prania. Zatem jeżeli zależy Wam na tym, aby Wasze ubrania nie miały jakichś tam mechanicznych, mechanicznych uszkodzeń, żeby nie miały jakichś tam rozciągnięć, czy po prostu żeby nie były w jakiś tam sposób mechaniczny uszkodzone, no to warto zawsze sobie taki płyn stosować właśnie do czarnych tkanin, do, do tkanin ciemnych. To, co warto wiedzieć na temat tego produktu, no to, że tutaj przede wszystkim jest tego płynu dość sporo, jeden przecinek osiem litra, jak sami widzicie. jeden przecinek osiem litra, no i cena około dwudziestu złotych za taki płyn w sklepach online. Co ciekawe, taki płyn wystarcza na aż trzydzieści prania. Zatem jeżeli y, lubicie, aby wasz płyn wystarczał na dość długo, no to sobie właśnie taki woolite Keratin Therapy y, płyn warto kupić. Y, To, na co jeszcze warto y, zwrócić uwagę, jeżeli chodzi właśnie o ten produkt, no to jest to oczywiście też jego zastosowanie. Jak sami widzicie, można stosować go już nawet w praniu, które ma trzydzieści stopni, a zatem jeżeli pierzecie w trzydziestu stopniach, no to jak najbardziej warto skorzystać sobie z takiego płynu. No i jak sami widzicie też oczywiście w wyższych temperaturach taki płyn można zastosować. Tutaj oczywiście macie szerzej wszystko opisane, jak taki płyn stosować i jak z niego zwyczajnie korzystać. To, co ja mogę powiedzieć, to, że te ubrania, z których ja korzystałem, te, które, te, które ja po prostu prałem, to powiem szczerze, ta czerń bardzo fajnie wygląda po wypraniu. Dodatkowo, jeżeli macie jakieś plamy do usunięcia, no to tego rodzaju płyn może pomóc Wam właśnie zwalczyć takie plamy na ciemnych i czarnych ubraniach. Jeżeli chodzi o wygląd tego płynu, no to tutaj może odkręcę, pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Mniej więcej w taki sposób to się wszystko prezentuje w środku. Ja już tego nie będę przelewał, natomiast rzeczywiście widać tutaj płyn w środku. No i jeżeli chodzi o zapach, no to od razu od razu taki odświeżający zapach się tutaj unosi z tego, z tej butelki. Myślę, że mm, bardzo, bardzo przyjemny zapaszek, taki odświeżający. Jeżeli zatem e, lubicie tego typu zapachy, no to myślę, że woolite Keratin Therapy będzie tutaj bardzo dobrym wyborem. Czy polecam ten produkt? Myślę, że jak najbardziej go polecam. Wystawiłbym tutaj notę dziewięć na dziesięć. Bardzo fajny płyn do prania czarnych tkanin. No i myślę, że jak najbardziej z czystym sumieniem mogę Wam go zarekomendować, jeżeli zastanawiacie się, czy warto zakupić go w sklepie. Natomiast jestem też ciekaw Waszej opinii na temat tego płynu, na temat tego produktu. Napiszcie mi w komentarzu, co Wy sądzicie właśnie o tym produkcie, a tymczasem to było wszystko. Ja zachęcam do subskrypcji, zachęcam również do zostawienia polubienia pod filmem. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.